Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym, w pierwszym właściwie, w kolejnym odcinku z Counter Strike Global Offensive, ale pierwszym odcinku z Overwatcha. Witam was bardzo serdecznie, w końcu, pierwszy raz pojawił mi się Overwatch, od razu stwierdziłem, siadam, nagrywam, chociaż pora taka średnia, dlatego kamery nie ma, pewnie później się kamera pojawi, więc pobieramy mój pierwszy dowód. Tak na to czekałem, tak bardzo chciałem tego Overwatcha, żeby właśnie go móc nagrywać na tego YouTube'a, ponieważ po pierwsze ja strasznie lubię oglądać u innych te Overwatche, po drugie właśnie sam miałem ochotę coś takiego porobić, a po drugie wiem, że wam, ludziom, że ludzie też, nie tylko ja lubię oglądać Overwatcha, więc mam nadzieję, że wam się po prostu spodoba to, że ja to będę robił. Ja oczywiście robię to pierwszy raz, nie będę do końca może super ekstra oceniał. Mam nadzieję, że wszystko mi wyjdzie bardzo dobrze. No i zobaczmy, jaką tutaj mamy sytuację. Widzę, że mamy mapę Mirage. Fajnie, że zaczynamy na Mirage, a nie na Dust 2. Widzę, że jest 3-6 dla antyterrorystów, a The Suspect ma 4 fragi tylko. To ja nie wiem, za co mógł zostać zreportowany, jak na razie. Zobaczymy, co on tutaj wyprawia. Jak na razie terroryści sobie wbijają na bombsite A, on tak jakby tak naprawdę nic nie wie, nie wiem. On idzie na B, czyli tak jakby wallhacka nie miał, bo idzie na B w momencie, w którym wszyscy terroryści są pod A, a on jednak idzie mimo wszystko na to B. Może się kryć, ale to było kretyńskie krycie się, bo tak naprawdę to było bardzo niestandardowe zagranie, że on tutaj przyszedł. Mógł być tylko tam. Jak na razie nie widzę tutaj nic specjalnego. Zobaczymy za chwilę. Może został zgłoszony za griefing, może został zgłoszony niesłusznie, nie mam pojęcia, może się po prostu zaraz odpali. Ło, dostał Mołotowa, niech spierdziela stąd, spierdziela. Dobra, został za 73, to jest całkiem, całkiem i tak niezły Mołotow. Jest 2 na 3, nie wiem, jak antyterroryści doprowadzili do takiej beznadziejnej sytuacji. No i gościu został sam na dwóch, no to może być ciekawe. Zobaczmy, już jednego gościa ubił i teraz został ostatni, 1 na 1. Wie, gdzie jest przeciwnik, wie, gdzie on jest, wiedział o tym. Ale i tak zginął. Ale wiedział, gdzie jest przeciwnik. Bardzo możliwe, że dostał info po prostu na detkami, po prostu jego teammate go widział. A teraz się nie rusza. PD tekstem Izaka. Nie rusza się, więc może konfiguruje sobie haksy. Ale taka jest prawda, że możliwe, że coś takiego miało miejsce, więc zobaczymy zaraz, co tutaj się będzie działo. Gościu jest troszeczkę w ogóle zlagowany, ten typ, ten The Suspect pewnie dość spory ping ma, nie jest napisane, nie, 53. Albatros ma kurde ze 300. No zobaczymy, na razie ten gościu zamyka, nie wiem, dlaczego go zreportowali, jak na razie. No zobaczymy, co tutaj sobie obejrzymy. O, zabił granatem, no to mu się przyfarciło, ale to nie było nic specjalnego tak naprawdę. Mógł wyjść na B, bo widać, że tam jest paka, widać, że tam podchodzą. Goście już powinien w ogóle dostać info, nie wiem, co oni robią, może oni kurde gryfują. Nie, bo to było specjalne takie super ekstra Żeby się podtegesować. No ale nie widzę tutaj niczego specjalnego tak naprawdę. No zobaczmy dalej, zobaczmy dalej. Już zachodzi gościa od pleców? Nie, nie, nie zachodzi gościa od pleców. Idzie po prostu przez shorta na B. No i <laughs> dostał od razu. Szczerze mówiąc, nie widzę tutaj nic podejrzanego, no. Znowu stoi na respie, może dostał za griefing, może dostał za to, że się nie ruszał, że często był AFK. Jest takie prawdopodobieństwo. Zobaczymy, co teraz pokaże nam. Dlaczego on się nie rusza, to ja nie wiem. Gościu jest jeden sam na midzie, znaczy na B, nikt nie patrzy mida, trzech gości, dwóch gości tylko na A, jeden cały czas na respie, nie wiem w ogóle dlaczego. Dziwna to jest sytuacja, dziwny jest ten mecz. Nie wiem, co tu się dokładnie dzieje. On już cofa na A, dziwne, ponieważ tamten zobaczył bombę już na B. Dlaczego nie daje info, że bomba jest B? No, widzę, że tutaj są chyba dość bardzo niskie rangi. Ja też mam dość niską, ale <laughs> są chyba bardzo niskie rangi, takie mam wrażenie. Oj, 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 oj. No ale tam chyba headshota strzelił, nie wiem, czy to był headshot, czy tak po prostu było zabicie. Ale szczerze mówiąc nie widzę tutaj nic, zupełnie nic podejrzanego. Już teraz w sumie nie zamyka, już jest trzeci w swojej drużynie. Ale to są normalne fragi, on się po prostu i to gra dość słabo, powiem wam. Przynajmniej nie ma do końca w ziemi tych wszystkich, tego całego celownika. No teraz ma bardzo w ziemi, ale możliwe, że nie wiem w sumie, że patrzy tutaj na dół schodów czy coś. <laughs> On nie ma wallhacka, on na pewno nie ma wallhacka, aimbota też nie ma, moim zdaniem gościu jest czysty, ale jeszcze nie będę przewijał demka, bo może się jeszcze gdzieś tam odpali. Nie mam pojęcia, może jeszcze gdzieś będzie przeszkadzał swoim mate'om, bo stwierdzi, że już przegraliśmy, to i tak już będziemy. To po co mam grać ten, skoro i tak już przegraliśmy, bo niektórzy czasem tak płaczą i po prostu przeszkadzają tylko cały czas. Mógłby troszeczkę wyżej ten celownik mieć. Teraz, no tutaj nie ma nic podejrzanego. Wiedział, że gościu tam jest, dostał info, albo możliwe, że nawet widział po prostu na mapie. Tutaj jest rush rampy. Gościu cały czas idzie na B, nic nie zauważył. Już powinno być info, już powinien być rotate, chociaż nie no, bo bomby nie zobaczyli, ale już idą. Nie no, bo bomby niby nie ma, ale ładnie sobie poradzili tam, widzę, antyterroryści, został tylko sam jeden gościu. Ten był sam na B, tutaj tak naprawdę nic nie mógł zrobić. Zobaczymy, czy jeszcze zabije, jeszcze zabije? No zabił go tam jeszcze. No i zmiana stron, zobaczymy, jak będzie tutaj. Tutaj może być zdecydowanie ciekawiej, ponieważ będą się bardziej kampić po prostu terroryści. Dlaczego oni idą na łoku już od tego momentu? To jest bardzo dobre pytanie. No cóż. Ja nie chcę się jakoś specjalnie wywyższać moim Goldem 4, ale to jest naprawdę jakiś <laughs> słaby mecz. Bo tutaj bardzo dziwne rzeczy robią obie drużyny tak naprawdę, ale głównie terroryści, w sensie głównie ta drużyna, którą oglądam, drużyna The Suspecta. W ogóle to tak, zobaczcie, ten The Suspect, to się bardzo często baguje w ten sposób, że The Suspect niby dalej jest w CT, ale tak naprawdę już jest w terrorystach. Zaraz to się powinno mniej więcej w połowie tego meczu, w połowie tej rundy przestawić.
Tak się zwykle dzieje. No na razie wyczekują, czekają na skróty, ale widzę, że antyterroryści dość, dość twardo stoją na pozycjach, bardzo dobrze, nie skracają w żaden sposób. Chyba że coś mi się zlagowało, ale nie no, ruszają się. Dziwne, dziwne rzeczy tutaj są. Cały czas czekają na skróty, ale antyterroryści dzielnie bronią. Piękne, bardzo mi się podoba gra antyterrorystów, a bardzo mi się nie podoba gra terrorystów. Widzę, że już pierwszego fraga wyciągnęli. O, już się zmienił The Suspect. Zobaczmy. Podskoczył. Nie wiedział, gdzie... Nie, on nie wie, gdzie on jest. To nie ma szans, żeby ten gość miał WH. On jakoś tam strzela, to prawda, no. Jak na swój poziom tutaj widać tego meczu, ale on jest przedostatni, no. Nie wiem w sumie, za co go tutaj reportowali tak naprawdę. Ani jego drużyna nie miała go za co reportować, ani przeciwnicy nie mieli go za co reportować. Chyba że zrobili ogromny comeback i się popłakali po prostu ci antyterroryści i go zreportowali. Nie mam pojęcia tak naprawdę. Dość ładną głowę przysadził. Ale to jest tyle. On wie, że gdzieś tam jest, 1 na 1, no i zabił go, no całkiem ładnie, 3 kile. To było całkiem, kurde, niezłe, no ale nic specjalnego tutaj nie pokazał tak naprawdę. Poza tym, że udało mu się zabić po prostu 3 osoby. No i idą na A, zobaczymy, jak to tutaj będzie. Zobaczymy, czy znowu się rozstawią tak antyterroryści, będą twardo stać, czy terroryści znowu będą czekać na skróty. Myślę, że to średnio działa. No zobaczymy, no ten gościu tak naprawdę nic nie pokazuje tutaj, więc mam nadzieję, że się nie zniechęcicie do tej serii po prostu przez to, że jeden gościu nie miał żadnych haksów i jest po prostu zupełnie czysty, ale takie demka oczywiście też będą i wiecie co można powiedzieć? Można się tylko cieszyć, że ten gościu jest czysty, dlatego że... No jak to, dlaczego? Dlatego, że po prostu jest czysty, czyli jest mało hakerów powiedzmy w Counter-Strike'u, tak? Chociaż z drugiej strony można patrzeć, bo hakerów jest tak naprawdę dużo. Więc dobrze było zbanować takiego jednego, no ale to zależy jak patrzeć, bo... No zależy jak patrzeć, można patrzeć na różne sposoby, bo skoro trafiło się demo bez gościa, zabije go tym granatem, a i prawie. Jak się trafi demko bez hakera, to można by powiedzieć, że niby jest mniej haksów, bo się nie trafił. Nie wiem, co oni robią, ale gościu na pewno jest czysty, jestem stuprocentowo pewny, że jest czysty. Nie ma nic zupełnie, ani radar hacka, ani triggerbota, przede wszystkim aimbota też nie, wallhacka również nie zauważam, bo robi dziwne rzeczy, chociaż teraz się dość dziwnie patrzył przez ściany, powiem wam. I od razu się wcelował w typka. Czyżby się gościu odpalił? Czy ja wcześniej czegoś nie widziałem? No to było, powiem wam, dość dziwne, bo on najpierw spojrzał przez ścianę. No teraz się nie spodziewał, że gościu tutaj wychodzi, chyba że się kryje. No i całkiem nieźle, zostało 3 na 1, było 4 na 3, zostało 3 na 1, więc całkiem nieźle sobie poradzili. No ale wiadomo, że to było eko antyterrorystów, więc tutaj nic specjalnego nie trzeba było oczekiwać po nich tak naprawdę.
I zginął. I to jest koniec demka. No to teraz tak, ja bym tutaj oczywiście, wiem, dużo ludzi oglądało Overwatcha różnych, różnych osób, ale trzeba powiedzieć tak. Tutaj jest oczywisty Nie, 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 nie. Wcale nie. Weźcie, przestańcie, kurde, co mi tutaj wyskakują jakieś dziwne rzeczy. Kliknąłem oczywisty bez wątpienia, wcale nie chciałem tego robić. Aha, bo mi się tam mi się klika coś, co jest pod tym mi się klika, bez sensu. Więc albo mamy stuprocentowy, po prostu stuprocentową pewność, że gościu jest cheaterem, albo mamy niewystarczające dowody. Ja oczywiście zaznaczam niewystarczające dowody, ponieważ gościu nie był hakerem. No i zobaczymy, czy ja mam na przykład dalej jakiś... Czy ja go... No i powiem wam, że niestety nie wyskakuje mi na razie następny. No i szkoda, szkoda, że mi nie wyskakuje następny. Mam nadzieję, że niedługo mi wyskoczy. Wyskoczył! Jak zajebiście, ja w końcu mam Overwatcha, naprawdę mam Overwatcha. Zajebiście mi się to podoba, więc ciśniemy, pobieramy nowe demko, ciśniemy i od razu będę mógł kolejne demko zrobić, to mi się naprawdę zajebiście podoba, bo już myślałem, że będę musiał, nie wiem, robić cięcie, że wrzucę tylko jedno demko w jednym odcinku na przykład, czy coś w tym stylu, ale jak na razie idzie naprawdę, naprawdę zajebiście, mamy kolejne demko i zrobimy je sobie oczywiście od razu. Chciałem już robić cięcie, ale widzę, że nie jest potrzebne, ponieważ już mi się zaczęło pobierać to demko i oczywiście oceniamy kolejne demko. Czy tym razem gościu będzie haksem, czy okaże się haksem, czy jednak będzie czysty tak jak ten poprzedni, bo ten poprzedni bez wątpienia był czysty. Tym razem mamy mapę Dust 2, coś tutaj mi się zbagowało, powiem wam. O, dobra, już się wszystko podładowało. Nie wiem, gdzie ja poprzednio miałem myszkę, mam nadzieję, że wam specjalnie nie przeszkadzała ta myszka. To nie on strzelił, chociaż wycelował dobrze, no zobaczymy. Jak na razie sobie jest wynik 3-0 dla terrorystów, gościu ma wynik... Znowu zamyka, znowu mi dali gościa, który zamyka. Też mi się wydaje, że to są moje pierwsze Overwatche, dlatego dają mi po prostu takie oczywiste sprawy, takie po prostu, gdzie ktoś kogoś zgłosił bez sensu, ludzie dają, że nie ma haksów i tak dalej. Po prostu, żebym dostawał proste sprawy. No tutaj poradził sobie z przeciwnikiem, z Digla go wziął. Wyjdzie wcelowany, no ale tam się często, często są terroryści. Zobaczymy, tym razem ma AWP. Tutaj może zdziałać więcej niż skaucikiem, więc zobaczymy. Poobserwujmy, no będzie przechodził. No, powiem wam, że to już jest, ale to kurde, zobaczcie, to nie on nawet zabił, to on tylko zasystował, bo trafił jeden i jego kolega również trafił. No ale przez bramę to w sumie nie jest aż takie straszne. Jakby przez szparę to było naprawdę imponujące, dla mnie przynajmniej, bo ja jestem beznadziejnym snajperem. A tak przez bramę to w sumie da radę to zrobić, zwłaszcza że zrobili to we dwóch. Wyszedł wcelowany, no tutaj kolego... Nie wiem w sumie, czy dostał info, bo nie widziałem dokładnie sytuacji, jaka tam była na tym bombsite, czy tam ktoś mógł widzieć, co tam się dzieje i gdzie jest ten gościu. Oczywiście tam się często wchodzi wcelowany, tylko że najpierw by się gościu, myślę, wcelował w Romana i powinien wychylać schodkowo, a on wychylił, kurde, na pałę, wcelował się od razu w jednego typa, co prawda zginął i go nie zabił, ale to może dlatego, że jest po prostu nieudolny.
Na razie bym zagłosował, że nie jest hakerem, bo to nie jest takie obvious cheatowanie. Na razie coś tam niby podejrzewam, coś tam podejrzewam. Jak sama nazwa wskazuje, The Suspect jest podejrzanym. No i uwaga. No dostał info, że tam był koleś, to bez wątpienia, przecież tutaj nie było nic strasznego. Zobaczymy, jak sobie poradzi z antyterrorystami, którzy będą odbijać bombsite. Widać, że gościu idzie od CT, czy on się tam wceluje? On sobie powinien stanąć na Romanie tak naprawdę i czekać, powinien czekać. No rzucił w CT, ale nie, bo oni już go widzieli, że tam był gościu w CT, więc to w sumie nic dziwnego. Cały czas wiadomo, że jest gościu w CT, jest 2 na 2 już. No dobra, 2 na 1. No, znowu się wychylił w ten sposób, tak jakby. No ale mógł go słyszeć, tak? Mógł go słyszeć. Ja teraz mam dość cicho grę, to prawda. Cholerka, troszeczkę zepsułem, bo mam dość cicho grę i nie do końca czasem słyszę, czy gościu słyszał kroki. A tym razem mu się udało trafić dwa razy, więc powiem wam, że no kurde, no jest 6-0. Gościu jest przedostatni, 3 fragi tylko, 4 asysty. Kolejną asystę ma. No to był normalny, zupełnie normalny frag. Co prawda rzucił w niego mołotowem, niekoniecznie wiedział, że tam jest, ale tam często się ustawiają terroryści. Zwłaszcza, że gościu był obity, no to rzucił mołotowa, żeby go po prostu zabić. No, trudno mi powiedzieć. Takie akcje to on ma podejrzane akcje, gościu ma podejrzane akcje, naprawdę. No i zobaczymy, jak to sobie poradzi. Na razie zajmują bombsite B. Niby sprawdza miejscówki, ale tak niespecjalnie dokładnie. Zobaczymy, gościu idzie od CT. Nie ma go za bardzo jak zobaczy, znaczy teraz go widzi. Tak jakby, nie? No ale. No i koniec, to jest tyle. Znowu niezbyt interesujące demko, ale możliwe, że to jest właśnie spowodowane tym, że to jest mój drugi Overwatch, który w ogóle kiedykolwiek robię. 3 AWP, what the fuck? Nie przesadzacie, panowie? <laughs> Chyba troszeczkę przesadzają, już się rozhulali tym 7-0, coś mi się wydaje. No zobaczymy, jak od razu się wceluje. Przez smoka nie będzie strzelał, ale coś mi się wydaje, że on wie, że tam gościu był. Ten gościu mi śmierdzi, bardzo mi śmierdzi, jest bardzo podejrzany, muszę go bacznie obserwować. Cały czas był wcelowany, no. No mógł tak zrobić, mógł tak zagrać, chociaż. No nie wiem, no trudno mi powiedzieć, trudno mi ocenić coś takiego. Od razu ucieka od trupa, od razu ucieka od trupa. Zobaczył, że w trupie jest gościu i od razu zaczął uciekać, żeby go gościu z trupa nie mógł ściągnąć. Zobaczmy, jak się wychyli teraz. No jest wcelowany gościa, to jest wallhack, to jest wallhack. Po tej akcji powiem wam, że to jest po prostu wallhack. Zobaczymy jeszcze za chwilę, czy to się potwierdzi, no bo to była jedna bardzo podejrzana akcja, kilka takich mniej podejrzanych. Ale zobaczymy jeszcze. Ale coś mi się wydaje, po tej akcji już stwierdzam, że ten gościu ma wallhacka. Nie wiem, czy już bym zagłosował, że ma. Bo to musi być rzeczywiście bez wątpienia i tak dalej, nie? No zobaczymy.
Zobaczymy. Ja się musiałem napić, bo strasznie dużo gadam w tym Overwatchu. Gościu to sejwuje, tak naprawdę nigdzie nie idzie tutaj, zobaczymy, ten gościu niby tam sobie sprawdza longa. Niby coś tam, chociaż nie wiem, po co on tam wychylał, skoro tam jest jego teammate. Nie mam pojęcia, ten gościu go zabił, zobaczcie, zaraz jeszcze wygra rundę. Co będzie robił? Wyjdzie wcelowany? Wyszedł wcelowany, ale mógł słyszeć kroki, ja mówię, ja mam troszeczkę za cicho grę, więc nie wiem, czy on go słyszał do końca. Wydaje mi się, że mógł go słyszeć, bo to było dość blisko, myślę, że go słyszał po prostu, więc wyszedł wcelowany. Na to, że gościu był plecami, no to... Jednak mimo wszystko staram się tutaj być bardziej adwokatem tego gościa, w sensie zawsze staram się bronić tych ludzi. I jak są podejrzane akcje, to raczej na korzyść właśnie podejrzanego bym się skłaniał walczyć. Zobaczymy, co tutaj wyjdzie wcelowany od razu. No, wyszedł wcelowany, ale to był zupełnie normalny frag, tak naprawdę. Zobaczymy, już został tylko 1 na 3, gościu jest na szorcie, wszyscy o nim wiedzą. Tak naprawdę broni paki, trzeba tam pójść. No ale ten nie idzie, ten nie idzie, ten czeka, nie wiadomo po co. Ten zobaczył, że podchodzi i od razu... Zobaczył, że podchodzi i od razu się ruszył, tak? Kurde, 9-0. No powiem wam, że to jest, kurde, myślę, że po prostu się popłakali ci ludzie. Popłakali się i zreportowali całą drużynę, takie mam wrażenie. Tylko że no on ma te podejrzane akcje, tak naprawdę, ma te podejrzane akcje, to trzeba się przyjrzeć jeszcze bardziej, a najgorsze jest to właśnie, że to demko się zaraz kończy, a ja jeszcze nie wiem. A ja jeszcze nie wiem. Chciałbym cholerka to demko obejrzeć jeszcze raz. Ale jeszcze raz to bez sensu, na pewno nie z wami, tylko sam bym oglądał. Tutaj wychodził wcelowany, ale to przecież dostał info, że gościu jest na gali. Zupełnie normalna sprawa. Jedną miał akcję bardzo dziwną, gdzie się wcelował w gościa przez smoka. Ale też jest możliwe, że dostał info po prostu, że dostał info, że gościu jest na Romanie, tak? Więc się od razu tam wcelował i miał nadzieję na to, że gościu wychyli po prostu ze smoka. No i udało mu się tam w pewnym jakimś tam stopniu. Nie pamiętam dokładnie. No jest 10-0. Jeszcze jedna runda prawdopodobnie będzie, coś mi się wydaje i zaraz to się skończy. No zobaczymy, przewijanie. I lecimy dalej, zobaczymy, co to jest aspekt. Czy znowu się wceluje? On go chyba nie widział, a strzelił w idealnym momencie, ale to się dało wyczuć tak naprawdę. No tam się często strzela, nawet jak się jest wcelowanym, tak się z dupy strzela w smoka, bardzo często się tak robi, więc mógł mieć po prostu farta i tak go nie trafił i strzelał w stopę, więc nie wiem, czy to było dobre. Tutaj był przygotowany na skrót, ale tutaj jego kolega został zdjęty, więc on tak naprawdę mógł wiedzieć. O tym gościu też wiedział. No i zobaczymy. Tutaj już może być, zobaczcie, wchodzi od razu się wcelował. Strzelił w to. Pistolet. Zobaczymy.
No, też w sumie normalne, że tak aż tak agresywnie wychylił, to nie było normalne, ale jak jest 10-0, to tak naprawdę takie akcje się robi. No i zobaczymy, jest sam na dwóch, to mi się bardzo podoba. Jeden od bramy, jeden od trupa. Dlaczego nie strzela? What the fuck? No to teraz to nie powiem wam. Po przejrzeniu dowodów musisz ustalić fakty. Podejrzany należy traktować jako niewinnego. Dopiero gdy masz całkowitą pewność, że w ocenianym dowodzie występują zachowania, które społeczność CSGO uważa bez wątpienia za szkodliwe. No i właśnie to bez wątpienia jest straszne, dlatego pewnie wielu z was się ze mną nie zgodzi. I bardzo możliwe, że prawidłowo, bo on miał dużo podejrzanych akcji. Czy miał sporo, kilka takich podejrzanych akcji. Ja w sumie się jeszcze do końca do tego Overwatcha nie wkręciłem. Niby oglądałem sporo Overwatcha, ale ciężko mi jest jednak ocenić coś takiego, czegoś na pewno ma wallhacka czy nie, więc jednak mimo wszystko dam jeszcze tutaj niewystarczające dowody. Możecie mi napisać, czy się zgadzacie, czy się nie zgadzacie. Pewnie się nie zgadzacie, tak mi się wydaje, bo raczej większość widzów, tak jak patrzyłem, wszystkich kurde banowała. Ja taki nie jestem, muszę mieć pewność, plus do tego chciałbym tak jakby nie stracić Overwatcha. Chciałbym nie stracić Overwatcha, pobieram jeszcze jeden dowód, to będzie ostatni w tym odcinku. Po 3 dowody będzie na odcinek. Także było około pół godzinki, powinno zająć taki odcinek wtedy. Powinno być git, dobra, zobaczymy, pobiera mi się. O kurde, może być lipa. No w sumie sam nie wiem, kurde, co ja mam myśleć o tym demku, które przed chwilą zobaczyłem. No dobra, zobaczymy. Oceń dowód, zobaczymy jaka mapa, oby nie Dust 2, bo ja nie lubię tej mapy. No i Dust 2 oczywiście. No i mamy 0, czy to jest ten sam mecz? <laughs> 0-3 dla antyterrorystów. Gościu jest przedostatni z jednym fragiem. Konfiguruje sobie haksy na respie. No na razie dość dziwnie. Na razie dość dziwnie, zobaczymy za chwilkę. Sprawdzę sobie mida. Ja się wcelował w shorta. Oho, chyba mamy wallhacka. Bo gościu go nawet nie zobaczył, a już gość strzelił i to w momencie po prostu nie dość, że bardzo szybki strzał, to jeszcze gościa w ogóle nie zobaczył, bo po prostu ten gość szedł za nisko. Tutaj już się celuje, ale tego mógł akurat słyszeć, więc tutaj akurat nie ma pewności. Ojejku. No, tak dość dziwne zachowanie tutaj obserwuję. Ale pierwsza runda, którą w ogóle wygrali. Zobaczcie, konfigurował sobie haksy na respie. I nagle wygrywają rundę. To jest dość dziwne, dość, dość dziwne. Od razu strzelił, a to było w sumie normalny strzał, to był zupełnie normalny strzał. Był wcelowany, gościu mu wyszedł w bardzo prosty sposób. No i mają pierwszą rundę. Jak na razie gościu jest bardzo podejrzany jak dla mnie, po tym pierwszym strzale to było naprawdę, to mogło być szczęściem, ale wątpię. Raczej się wtedy strzela w smoka, a nie obok smoka.
Od razu się wcelował w typa. To jest wallhack. To jest wallhack. Mamy wallhacka. Zabieram ten kursor. Bardzo was przepraszam za ten kursor. Jeszcze się muszę przyzwyczaić do tego, że muszę go zabierać. I uwaga, zobaczymy, co zrobi z kolesiem w trupiarni. No cholera, rzucił granat tamten typo. Szkoda. Szkoda, bo wtedy by go nie słyszał, nie mógłby go słyszeć typo. No zobaczymy, co zrobisz. Rzucę odbity idealnie pod tego typa. No nie, nie idealnie, odbił się jeszcze inaczej. No co ten typo zrobi? Na razie jest 5 na 4. Ten czeka. Wyczekał go, no to był już normalny frag. Ale i dalej mi się wydaje, że ten gościu ma wallhacka. Jednak mimo wszystko, dalej mi się wydaje, że gościu ma wallhacka. Zobaczymy za chwileczkę. Jest 2 na 3, na 5. I zobaczcie, stał na respie przez pierwsze kilkanaście czy kilkadziesiąt sekund rundy. No i nagle zaczynają wygrywać. Jest to już druga runda. Co prawda przegrali 3 rundy, czyli później poszli fulla. Więc w sumie, no to niekoniecznie jest w sumie przypadek. To w sumie rzeczywiście. Może już aż za bardzo go posądzam o to po prostu, bo oni poszli fulla, zwyczajnie poszli fulla po 3 przegranych rundach. Przegrali pistoletówkę i później mieli 3 rundy tak naprawdę te przegrane. Więc 3-0 częsty wynik i później jest comeback. Bardzo często się tak dzieje. Ci już skracają, idą po nich. Ten sprawdza teoretycznie wszystkie miejscówki, ale miał już tyle tych strzałów po prostu bardzo podejrzanych i od razu się kieruje tam. Ale chyba dostał info od Vortexa, tak mi się wydaje. No ale Vortex skończy tę rundę, więc nic więcej nam The Suspect niestety nie pokazał w tej sytuacji. Zobaczymy, 4-3-3 ma staty, ma jedno MVP. Zobaczymy tu. No, całkiem niezły strzał, ale wydaje mi się, że od razu się w niego wcelował. Jeszcze przez bramę. Uwaga, tutaj już się wcelował, nie wiem, czy on go widział, wydawało mi się, że nie. No, to był dobry strzał. Dla mnie wszystkie strzały z AWP są dobre, bo ja nie umiem z tego strzelać. Taka prawda, więc ja troszeczkę inaczej patrzę na te AWP. Zawsze mówię dobry strzał, a to wcale nie był dobry strzał, tylko zupełnie normalny strzał, nie? A gościa troszeczkę zlagowało. Tutaj znowu gościu mierzył przez ścianę. Gościa wyczekał. No, powiem wam, że tutaj już znowu mierzył przez ścianę, więc tutaj było znowu coś dziwnego. Zobaczymy dalej. Zobaczmy dalej. Znowu konfiguruję haksy. Jest rush na B. Nie rotują, czyli nie daje info, ale już zobaczcie, już rzucił Mołotowa, już rzucił Mołotowa, już wiedział, że oni raszują. Nie mógł ich słyszeć z takiej odległości, nawet ten jego kolega. O ja pierdzielę, ty. Co on robi? Czy on nie ma jakiegoś aim assistance? Ejsik. Ło, ja pierdzielę. Co nie zmienia faktu, że gościu ma wallhacka. Nie wiem jak z aim assistance, wydaje mi się, że aim assistance ta nie ma, chociaż może mieć triggerbota. Zobaczymy dalej, zobaczymy dalej. No nie wiem, cholera, strasznie mnie wkurza to, że gościu jest taki zlagowany. No ale ja nic nie poradzę na to, bo to jest demko takie zlagowane. To ani moja gra, bo ja mam 200 FPS-ów. No cóż, no przepraszam was za to, ale to nie moja wina w zupełności. Teraz niby gość jest tam na dole. On się nie wcelowuje. Tutaj całkiem niezły strzał.
Tutaj nie strzelił od razu jak mógł, więc triggerbot chyba troszeczkę odpada. Trudno mi powiedzieć, bo ja się nie znam dokładnie na AWP, więc możliwe, że... Wydaje mi się, że on mógł strzelić troszeczkę wcześniej, a strzelił jednak później mimo wszystko. Chyba że on ma tego triggerbota, nie wiem, na przycisk i go włącza, wyłącza i akurat teraz ma wyłączonego, bo nie było nic ważnego. Tak jak tam raszowali, musieli odbijać BS-a, no to włączył sobie go. No nie wiem, no jak na razie... Zachowanie podejrzane było już kilka razy. Na razie zagłosowałbym, że gościu jednak mimo wszystko ma wallhacka. Nie jest to taki obvious hacks, ale jednak mimo wszystko... No tutaj wyłączył, już powiem wam, że wyłączył celownik w momencie, w którym gościu mu pod ten celownik wchodził. To go troszeczkę, powiem wam, kryje w pewien sposób. No tutaj jest zupełnie normalne. No i zginął. Trudno mi powiedzieć, przegrali... Nie, nie przegrali rundy i tak wygrali rundę. Ja pierniczę, ale ich zaczęli cisnąć nagle. No, wychodził wcelowany, ale tam się zawsze ktoś ustawia, więc... Ło, to było bardzo ładne i to mi się bardzo nie podobało. Powiem wam. Ten gościu musiał być super ekstra mega prosem, ale to może być chociaż smurf, czy ja wiem. On ma wallhacka. On ma wallhacka. Dalej by mierzył w respa. On cały czas widzi, że gościu tam jest i po prostu na niego czeka. Zobaczcie, ten gościu teraz od razu wychodzi tutaj wcelowany. To jest wallhack, to jest 100% wallhack. Nie może widzieć, że tam leży paka, żeby patrzeć. I zobaczcie, gościu stał... Zobaczcie, gościu stał wcześniej tutaj. Ja wam pokażę, gdzie to się robi. Gościu stał wcześniej tutaj. Jak to się robi? Ech, chyba nie mogę malować. No nie mogę malować, ale gościu stał wcześniej tutaj. Taki ten gościu był wcelowany zawsze tu. Później jak poszedł tutaj, to od razu on się ruszył i zaczął być wcelowany tutaj, więc tutaj już coś śmierdzi znowu. Uwaga, celuj się od razu. No teraz to już ma info gdzieś jest koleś, widać go nawet na mapie na pewno. No i zobaczcie, doprowadził gościu do 2 na 1. Więc całkiem nieźle. Ten na niego po prostu czeka, nic specjalnego, nic dziwnego. Zobaczcie, ten poszedł tam i od razu on zrezygnował, bo widzi, że on tutaj nie idzie, tak? Teraz wchodzi mu na plecy, bo widzi, że gość jest odwrócony. No niby sprawdza miejscówkę. Niby sprawdzał tę miejscówkę, ale to jest haksior, to jest haksior, to jest wallhack. Czyli jednak chociaż jednego wallhacka nam się udało złapać tutaj. Przynajmniej ten jeden, tak? No tutaj normalny strzał. Dalej się wcelowuje. Zobaczymy, czy dalej będzie tak długo wcelowano. Oni ostatnio byli długo na respie. A teraz się niestety nie będzie mógł być długo wcelowany, bo go zasmokowali. No, on od razu sobie wchodzi tutaj. No, to był zupełnie normalny strzał. Wchodzi sobie, wszystko widzi, beznadziejny smoke rzucony. Powinien być rzucony smoke na skrzynkę, a nie tutaj.
No i cóż, od razu po niego pójdzie? No niby po niego nie poszedł. A i tak, Vision Assistance po prostu. Kurde, znowu coś kliknąłem. Ajajaj, tutaj niewystarczające dowody, ale jednak mimo wszystko głosuję, że ten gościu po prostu miał wallhacka, ponieważ no, miał bardzo dużo, bardzo dużo podejrzanych akcji i to bardzo podejrzanych akcji, zwłaszcza ten ace z AWP, to było bardzo podejrzane, widział wszędzie, gdzie jest jakikolwiek koleś, po prostu wchodził od razu, to był jeden strzał, jeden kill, jeden strzał, jeden kill, jeden strzał, jeden kill. Nie wiem, czy on miał triggerbota, mógłbym w sumie wspomaganie celowania sobie jakoś tam włączyć, ale mimo wszystko mógł włączyć to na jedną, dwie rundy, ale jednak mimo wszystko wydaje mi się, że gościu nie miał wspomagania celowania, ale wallhacka miał, więc przesyłamy werdykt. No i mamy kolejnego Overwatcha skończonego, więc bardzo wam dziękuję za to, że byliście ze mną w tym pierwszym odcinku z Overwatcha, który będzie się pewnie pojawiał dość często. Mogę kolejnego Overwatcha pobierać. Myślę, że nagram sobie zaraz kolejny odcineczek. Zobaczymy, która jest godzina, bo w sumie pewnie już nie wiem, czy nie będę musiał iść spać, kurde, bo już późno. A wcale nie jest tak późno, jak mi się wydawało. Dobra, więc nieważne w ogóle, o czym ja wam gadam. Na razie cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej Overwatcha. Na razie cześć i siema.